Jedną z opcji na świadczenie pracy w obliczu panującego koronawirusa jest telepraca, czyli tak zwana praca zdalna. Dziś pokażę Ci kilka darmowych narzędzi, które możesz wykorzystać do tego, by taką pracę realizować i ją sprawnie wykonywać. Zaczynamy! W dzisiejszym materiale skorzystamy z narzędzi Google. Na swoim blogu pisałem już, jak założyć konto pocztowe na Gmailu. Dzisiaj pokażę Ci, jak je wykorzystać właśnie w pracy zdalnej i te narzędzia, które oferuje nam Google, całkowicie bezpłatnie wykorzystać jako narzędzia do pracy zdalnej w swoich firmach. Pracę zdalną oczywiście nie można wykonywać we wszystkich zawodach, jednak w pracy biurowej, inżynieryjnej jak najbardziej. Po zalogowaniu się na swoje konto na Gmailu klikamy w górnym panelu aplikację Google. Wybieramy sobie dokumenty. Praca w biurze to praca z dokumentami, to praca przy obróbce takich dokumentów, zarówno w formie dokumentów tekstowych, plików tekstowych, jak i w arkuszy kalkulacyjnych. To wszystko i jeszcze więcej oferują nam narzędzia Google. Taki dokument, który powstanie, możemy edytować, możemy zapisać oraz, co najważniejsze, udostępnić dowolnemu użytkownikowi, wpisując oczywiście nazwę dokumentu oraz wpisując e-mail tego użytkownika, któremu chcemy udostępnić te materiały, aby on naniósł swoje poprawki i przesłał nam w czasie rzeczywistym te poprawki, żebyśmy na tym dokumencie widzieli, kto i jakie poprawki nanosi. Zarówno jeśli chodzi o, jak mówiłem, dokument tekstowy, jak i arkusz kalkulacyjny. Na drugim biegunie znajdują się wideokonferencje, czyli spotkania online całego zespołu albo spotkania indywidualne z poszczególnymi pracownikami. Do tego można wykorzystać kolejne narzędzie na Google, nazwane Hangouts.
Dzięki temu narzędziu możemy tworzyć wideorozmowy, wideokonferencje, dodawać też użytkowników kont gmailowych do tej wideokonferencji i tworzyć wieloosobowe spotkania online. Jeżeli mowa o wideokonferencjach, to pomocny będzie również Skype, popularny Skype, gdzie można skorzystać z funkcji spotkanie, wygenerować specjalny link, pod który będziemy zapraszać poszczególnych członków naszej wideokonferencji. Do wideokonferencji niezbędna będzie oczywiście posiadanie kamerki internetowej, wbudowanej w laptopa albo jakiejś zewnętrznej. Podczas przesyłania dokumentów należy pamiętać o ich prawidłowym zabezpieczeniu. Wiadomo, będziemy przesyłać drogą elektroniczną pewne dokumenty, ważne dokumenty, dlatego warto zaopatrzyć się w darmowe też urządzenie i program 7-Zip. Po jego uruchomieniu wybieramy dany folder, klikamy prawym przyciskiem myszy i dodajemy do archiwum. Odczekujemy chwilkę. Tutaj ważną sekcją jest szyfrowanie. Po wprowadzeniu hasła wprowadzamy go ponownie potwierdzając i naciskamy OK, czym zatwierdzamy i szyfrujemy dany plik. Pakujemy go i wysyłamy drogą elektroniczną do naszego współpracownika. Dla pełni bezpieczeństwa możemy podać hasło, dzwoniąc do odbiorcy naszej wiadomości. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę pomogłem Ci zorganizować pracę zdalną w firmie. Zaprezentowane darmowe narzędzia mogą być lekarstwem na przymusową kwarantannę czy profilaktykę przeciw zarażeniom. Warto zastanowić się nad tym rozwiązaniem jako pracodawca czy jako pracownik. Telepraca nie musi być tylko alternatywą w przypadku zagrożenia, ale też optymalizacją procesów zatrudnienia w przyszłości.
Więcej szczegółów poniżej nagrania. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, z góry dziękuję za wszystkie łapki w górę, subskrypcje i ciekawe komentarze. Możliwe również, że zainteresujecie kolejny nowy materiał. Miłego oglądania. Michał Szafrański.